Dobra, wsiadam do samochodu. Tutaj mam telefon, kładę go sobie normalnie tu. O. Otworzę ten kabaret. Dobra, wsiadamy, zobaczymy, co się będzie działo gównianym tabletem. Uwaga, łączy Android. O, straszna jakość, bo to gówno. Łączy mi się z telefonem, który jest bezprzewodowy zupełnie. O, takie mamy teraz. Straszna jakość, ale to sorry, bo jakimś tabletem Samsunga, który nie potrafi sobie poradzić z ostrością. O, teraz sobie poradził. No, czyli samo się połączyło, telefon jest luzik. Spróbujmy włączyć Android Auto i zobaczymy, czy się uda. No, kręci. No, chyba dokręci, bo tu się coś ożyło. No, coś tutaj odpalił. No i Janosika odpalił. Jest Netflix, jest YouTube. Tu sobie to mogę przesunąć, żeby było ładniej. O, tragedia. No ale ja tak nagrywam. Jestem taki youtuber, amator. To, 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 to jest, z tego możemy wyjść jeszcze. Nie wiem, jak się z tego wychodzi, jeszcze się nie nauczyłem. A zaraz, tu będzie gdzieś zakończ. O, zakończ. O. Zakończ. Dobra. O, mamy Netflix. Tą ikonę mogę wypieprzyć. Tu samochód, to wrócimy do menu tego naszego. O, jakie mamy tutaj w samochodzie, ale już chyba do CarPlaya nie mogę. Nie, mogłem wrócić. Nawet YouTube jest, proszę bardzo. Jakby ktoś sobie życzył. Mamy tu YouTube. I co? No i zobaczymy, czy tutaj też rozrywka. Gdzie to jest ta rozrywka? Kurde, to nigdy nie wiem, bo tego nie używam. Zabawy, nie, to zabawy, to nie to kino. O, i YouTube mamy tu.